A jak, a jak przyjdą pieniądze i będzie pisało dla Geremka, to...
A to można wziąć tak. Przypuśćmy, otrzymałeś sto...
Nożyczki.
Daj mi powiedzieć.
No.
Przypuśćmy, otrzymałeś sto złotych, bo otrzymałeś pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. pięćdziesiąt dla mnie, pięćdziesiąt dla ciebie.
Haha, no to nieźle.
No.
Nie, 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 ja...
Jest. A nie chcesz? To nie. To zabieraj wszystko. Masz i, i dziś masz się wyprowadzić.
Gdzie dziś mróz?
A mnie to nie obchodzi, bo ja zadzwonię na policję, on pijany pojadę.
Dzwoń, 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 dzwoń.
I koniec. Wiesz, zgłoszę i kurwa będzie wiadomo. Bo widziałem u ciebie flachę w kieszeni.
Ale za... A to nie można posiadać?
Nie, na moim pozycji nie można pić.
Czyli trudne negocjacje. Ciężkie.
No trudne.
Nie, no tylko, no, no sam,
Pojechał e, Amer, e,
No nikt nie mówił, że...
sam jak, jak widzisz.
Anglikiem do baru, nażarł się. Ja mówię, Andrzejku, kup chrzanu. Nie było chrzanu. Jak pojadę do Zodiaka, zaraz taryfę wezmę i kupię chrzan. I ci w łypę wsadzę jeden człowiek, że powiem, jest chrzan, tylko nie chciałeś kupić, bo Anglik namówił ciebie, nie kupuj!
Jedź, jedź, kupuj, jedź, jedź, kupuj.
A ty dałeś jemu wywiad, jeszcze dajesz wywiad. Dawaj do takich Anglików.
A skąd, a skąd ty takie rzeczy wiesz, powiedz mi?
Bo był pod bramą.
A, Pato był, tak?
Tak.
Był, był.
I on stał i, i bo ludzie e, byli, to ja poszłem
A, no.
Ale, ale, ale Pato, ale, ale Pato nic nie tego, ale Pato nic nie, nie, właśnie, bo Pato nic nie nagrywał.
dalej, a on z, e, z patem, pato nastawił i nagrywał. Nagrywałeś! Nagrywałeś o mnie i koniec, nie pierdol Andrzejku.
Pato nic nie nagrywał.
Ja wiem, to takie jak ty, menele, pijacy, alkoholiki, ćpuny, kur... to wiadomo.